Dzień dobry. Dzisiaj mamy zakupy z Temu. Mam nadzieję, że nie przyszło jakieś badziewie, tylko coś porządnego wreszcie, bo zwykle to Temu. Tu jest multipaka, jeszcze coś tam jest, jeszcze coś. No dobra. I tutaj mamy tak, tu są dwa kluczyki uniwersalne, ale nie wiem, dlaczego dwa takie same mi przysłali, jak zamawiałem dwa inne, jeden większy, drugi mniejszy. Chyba że nie zauważyłem i kliknąłem w dwa takie same. I tu się zaczyna problem już z moimi dłońmi. Dobrze, udało się. Więc te dwa to są takie same, to nie będę ich tu trzymał na widoku, to odłożymy na później. To są takie klucze, żeby tutaj nie używać różnych nasadkowych, oczkowych czy innych kluczy. Po prostu nakrętkę dobieramy, jaki pasuje nam rozmiar. I tutaj mamy od 8 do 17. Tutaj mamy te mniejsze. Tu mamy 3 do 8, a tu mamy od 8 do 17. No, nie będzie to łatwo uchwycić, jak będzie 17, bo wiadomo, jest krótki, więc tutaj dźwignia nie będzie działała, zasada dźwigni. Więc trzeba będzie sobie tutaj pomagać czymś ewentualnie w to oczko włożyć, jak nie będzie chciało iść. Co mamy dalej? Następna rzecz, tu coś widzę cięższego jest teraz, a tu chyba jest ten klucz. To co oni po dwa klucze przysłali? Może to jakaś promocja, bo w tym Temu ciągle jakieś promocje są. O, tak, a nie, tutaj jest jeszcze inny kluczyk. To jest też fajny kluczyk uniwersalny. Z jednej strony większy, z drugiej mniejszy. Taki niby żabka, niby Francuz.
I też łapiemy, zaczepiamy, on się sam zamyka, zaciska i odkręcamy. Tutaj jest specjalny właśnie taki zębatka taka, żeby to złapać tą odpowiednią śrubę, nakrętkę. Tutaj mamy też standardowo taki czworokąt jakby do nakrętki, do główki. A dlaczego mi tutaj zgasła lampa, to nie wiem. Musi być włączona cały czas. Aha, zgasła mi, bo ktoś się próbuje dodzwonić. Dobrze, ale teraz nagrywamy film, więc nie odbieram. Dobra, czyli to mamy to załatwione. To nie wiem, co to jest. Prawdę powiedziawszy, będę musiał, to będzie w opisie w linku, do czego to służy, bo coś kojarzę, ale... A, to jest na pałąk do słuchawek, uniwersalny, szeroki, więc nie wiem, czy do moich pionierów będzie się nadawał, a już trzeba zmienić, więc to za chwilkę przymierzę. I tu powinna być suwmiarka jeszcze, tak mi się coś kojarzy. Suwmiarka z wyświetlaczem, żeby nie czytać już tych, tak, jest suwmiareczka. Już od dawna chciałem ją kupić, bo czasami mam do zmierzenia różne, różne rzeczy i tutaj mamy pewnie od baterii, tak, od baterii był języczek. No i tu mamy, o proszę, pomiar i możemy sobie wszystko zmierzyć. I wszystko pokazuje ładnie. Co do milimetra. Mamy tu oczywiście włącznik, wyłącznik, żeby się bateria nie zużywała. Tu mamy zerowanie, jak mamy o właśnie coś takiego, to trzeba wyzerować. No i tu przełącznik z milimetrów na cale. Tu mamy milimetry, tu mamy cale. Jak ktoś potrzebuje. Jest bardzo fajna, bo i można środki mierzyć i z zewnątrz, i głębokość tutaj jak wyskakuje. O, no standardowa suwmiarka z wyświetlaczem. Bardzo fajna sprawa, przydatna. Wreszcie będę miał. Polecam.
Długość jest do 150 mm, 15 cm, 6 cali. Troszkę więcej jak 15 cm. Tutaj widzę. No i to tyle na dzisiaj. A jeszcze sprawdzę do tych moich słuchawek, czy pasuje ten osłonka na pałąk. Coś mi się wydaje, że będzie na ścisk albo będzie za mały. Ale to wymiankę zrobimy w innym filmie, bo będę i pady wymieniał, i ten nausznik. Jeszcze mam drugi w zapasie. No ale chyba będzie ciężko tutaj zapiąć. No, bo jest za wąski. A wziąłem najszerszy, jaki był. Wziąłem najszerszy, jaki był i będzie i tak za wąski. Dobrze, mam jeszcze inne słuchawki do wymiany. A może się uda. Może się uda, jak tu pod ten pręcik się weźmie. No, tu będzie najgorzej, bo tu jest strasznie szeroko. Tu nie, to się nie uda. To się nie... Dobrze, to będziemy szukać innego w takim razie. No te pioniery już mają swoje lata, ale bardzo dobrze grają, nie narzekam, więc nie wymieniam ich. To jakby ktoś chciał wiedzieć, to są pioniery SB 7, SBC 7 BT chyba, coś takiego. Dam linka w opisie. One mają NFC, bateria dosyć długo działa, mają też na kabelek na wyjście, więc nie trzeba na baterii cały czas. No złącze niestety jest starsze, bo jest mikro USB. Pauza, włączanie, głośniej, ciszej, przerzucanie utworów do przodu, do tyłu. Taki standard, ale mają bardzo dobre te przetworniki, bardzo takie, że tak powiem, rockowe, bo do rockowych bardzo się nadają utworów. Mają dużo, dużo głębi, bas też jest wyczuwalny, nie ma dudniącego tego basu, ale to nie film o słuchawkach. Także pozdrawiam, liczę na łapkę w górę, na subika, dołączajcie do naszej grupy. Wszystkiego dobrego, zdrówka życzę. Nara. Cześć.